Zobaczcie tylko te wisienki. Czyż nie są urocze? Będziesz potrzebować dwa koraliki 8 mm, koraliki Toho 8 i nici. Przywiąż nici do koralika, przechodząc przez dziurkę. Zrób to dwoma supełkami. Przejdź tak, żeby nitka wychodziła Ci z dziurki koralika. Nabierz 5 koralików Toho i przejdź przez dziurkę raz jeszcze od drugiej strony. Powtarzaj tak długo, aż ukryjesz koralik. Na koniec nawlecz jeszcze jeden koralik i przejdź przez dziurkę dużego koralika. Teraz nabierz zielone koraliki i jakiś listek. Listek możesz również uformować z koralików. Pomiń koralik do góry listka i przejdź raz jeszcze przez łodyżkę wisienki. Przejdź przez dodany do góry koralik i raz jeszcze przekieruj się po łodyżce w górę. Zrób osobno drugą kulkę. Nawlecz zielone koraliki i połącz z sobą obie wisienki, przechodząc przez ostatnie koraliki Toho z łodyżki z poprzedniej wisienki. Przejdź po łodyżce w dół wisienki, zrób kilka supełków między koralikami i gotowe. Moja mini torebka zasługuje na ten uroczy breloczek.